Kurde, mógłby ten czas lecieć szybciej, żeby już te urodziny się zaczęły. Muszę coś wymyślić, żeby czas mi szybciej leciał, żeby przygotować się też fajnie do urodzin. Wiem! Lego zabawy urodzinowe! Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No, jak już mieliście okazję widzieć, całkiem sporo prezencików już na mnie czeka tutaj na urodziny, które no już jutro przecież na kanale, ale jakoś musimy ten czas przed tym spożytkować. W związku z tym, by już trochę nakręcić się na imprezkę, przyjrzymy się właśnie dwóm pozycjom od wydawnictwa AMEET, a mianowicie są to zabawy urodzinowe oraz akcja Zabawa. Obydwie książeczki są związane z imprezą, z właśnie tutaj jakimiś urodzinkami. No więc czy mogłem lepiej się wpasować z tą recenzją? Chyba, kochani, nie. Pozycje są dwie, tak jak już mówiłem. Jedna to akcja Zabawa z figurką nureczka. No i cóż, ta książeczka trochę jest cały czas związana z minifigurkami, które były bodajże dwie edycje temu, więc nie jest to, jeżeli chodzi o treść, jakaś niesamowita nowość, natomiast cały czas jest fajna. Druga natomiast pozycja nie jest związana z niczym konkretnie, jeżeli chodzi na przykład tak jak to było minifigurki, czy to też poniekąd nie jest, ale nawołuję oficjalnie. Tutaj natomiast po prostu mamy zabawy urodzinowe. W obydwu pozycjach znajdziemy sobie klocuszki. No i cóż, dajcie mi chwilę, że mnie na razie wyjął, przyjrzymy się samym pozycjom. Zaczniemy sobie od akcja Zabawa. No jest to już szablonowa, można by rzec, pozycja na katalogu wydawniczym Ameetu, znaczy książeczki z taką właśnie figureczką tutaj. Ta książeczka, tak jak wspominałem już na początku, odnosi się mocno do figurek z właśnie tej serii przebierańców. Jest ona wypełniona zagadkami, a każda zagadka no właśnie posiada taką figureczkę, która w tamtej serii występowała, choć nie tylko, bo widzimy, mamy tu również inne figureczki, oprócz oto babeczkę swoją drogą mam, była w innej, on również był w innej, natomiast głównie skupia się ona faktycznie na figureczkach z serii przebierankowej, imprezowej. Nie ma tu jakiejś jednej wielkiej, wiecie, fabuły, misji przewodniej, nie, po prostu idzie impreza, zbliża się impreza, mamy też komiks z tymi przebierakami, no i po prostu my na tej imprezie musimy się dobrze bawić, uzupełniając wszelkiego rodzaju zagadki i inne łamigłówki. No po prostu mamy wprowadzić się w fajny stan przed imprezą i nie powiem, uzupełniając tę książeczkę, ciężko jest faktycznie tego nie zrobić. Nie da się ukryć, że zarówno tematyka już tych figurek, bo one były dwie bodajże serie, jak nie już trzy, nie no chyba dwie temu przebierankowych, jak i sama figurka nurka, no to nie jest temat jakiś najświeższy. Cóż, ten nurek jeszcze był w innej pozycji, a mi tu No ale wiecie, jeżeli go nie mieliście z innej pozycji, no to jak najbardziej warto, myślę, go tutaj przyjrzeć się właśnie jemu tutaj w tej pozycji. Z tyłu oczywiście reklama innych, no ja wiele z nich miałem, gdzieś tu odnośniki dla Was będą. Pozycja cały czas jest w kiosku, tak samo jak i zabawy urodzinowe, które już, no moim zdaniem, znacznie lepszą pozycją są. A to dlaczegoż? Po pierwsze, książeczka jest znacznie, jak widzicie, grubsza, minifigurka, naklejki oraz zadania. To jest to, co znajdziemy w środku. Również podobnie jak i tam, książeczka jest przepełniona zagadkami, które mają nas wprowadzić w klimat imprezowy. Zdecydowanie nie ma tu takiego motywu jak tam, że było z figurkami, że wiecie, minifigurki z jakiejś serii tu występują. Zadania są naprawdę fajne. Widać też, czuć, myślę, mikroklimat taki właśnie tej książeczki. Spójrzcie, czcionka. Wszędzie tak samo, wszędzie jest tak właśnie pisana w specyficzny sposób. Wszystko stricte nawiązuje do urodzin. No na przykład mamy tutaj ktoś wykreślić, co to będzie, nie wiem, ale można się domyślić. O, mimo wszystko te przebieraki się pojawiają. No spójrzcie, jaki easter egg nawiązuje do tamtej książki. Ciekawych i wielobarwnych zadań tutaj nie brakuje. Myślę więc, że książka nie tylko będzie wspaniałym prezentem, no chociażby właśnie dla kogoś na urodzinki, no bo na urodzinki można przynieść prezent związany z urodzinkami, to się świetnie spełni, ale i po prostu dla nas nawet, by nas prowadzić fajny, imprezowy klimat. Książeczka, jak już mówiłem, znacznie grubsza niż tamta, którą mieliśmy przed chwilą w rękach i zadań tu nie brakuje, także wiele godzin zabawy, a także nauki rysowania przed nami, przed tymi, którzy skuszą się na tą książkę. Są również komiksiki. No i cóż, kochani, jak widzicie, ponad 40, czy wy jeszcze tego nie widzicie, ale zaraz zobaczycie, ponad 40 stron zadań, malowania, kolorowanek, no po prostu labiryntów, wszystkiego po prostu. 42 strony już mamy i spójrzcie, to się jeszcze nie kończy. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Nawet właśnie, że w takim, mówię, prezencie urodzinowym komuś wręczyć. 45 stron. Mamy również jeszcze naklejki, więc nie myślcie sobie, że 45 stron to wszystko i koniec. Mamy, widzicie, również dwie strony naklejek, chociaż głównie do wykorzystania w książce. Szkoda, że nie było ciutkę więcej takich naklejek, one by się świetnie też gdzieś tam nam przydały. Zajmiemy się teraz tym, co jest oczywiście najważniejsze, czyli figureczki, bo nie oszukujmy się, zawsze figureczki są najważniejsze chyba w tych książeczkach, pomimo tego, ile godzin zabaw możemy z nią spędzić. W przypadku nureczka, no to wygląda sprawa w ten sposób. Nurek ma logo na klacie, jak widzimy. By było wiadomo, że to nurek, jakby ktoś go miał kiedyś pomylić. Jedna jego buzia jest przestraszona, jakby co najmniej zobaczył rekina pod tą wodą. Z tyłu na druczku nie ma, czy jest nadruczek, ale wiecie, nie za specjalnie, więc pozwoliłem tylko, by go zasłonić już butlą. No i druga buźka spokojna, gdy on dopiero, wiecie, słyszy zadanie, że idzie nurkować i on, co to dla mnie. Bardzo fajna również tutaj butla, ta jednokomorowa z, jak widzimy tu, doustnikiem doprowadzającym, by on miał ten tlen, no i przeżył po prostu pod tą wodą. Plus, o, mamy jeszcze dla niego tutaj maskę, właściwie hełm z maską. No i dostajemy jeszcze w tym zestawie cztery randomowe, można by rzec, klocki, czyli dwa zielone, jasno-zielone, które w tym momencie mogą robić, nie wiem, za glony na przykład. No i czerwony, no i jak ja to teraz mówię, osikany śnieg. Chociaż w tym wypadku to po prostu może być piasek. Jeżeli nie macie jeszcze tej figurki, myślę, że to świetna okazja, by ją nabyć. Natomiast jeżeli ktoś z Was ma poprzednią pozycję, gdzie nabył tą figurkę, no to faktycznie tu może być troszkę problem. I ta pozycja będzie dla Was dużo niestety słabsza. Zajmijmy się jednak drugim blisterkiem, gdzie spójrzcie, fantastyczny kształt balonika. Mi się bardzo podoba, że AMEET właśnie dba o takie detale i robi takie ciekawe rzeczy. Tak jest, moi drodzy, no i tu na chwilę musimy przystopować. Ale od początku. Po pierwsze, znajdziemy w drugiej książeczce, no, prezent. Prezent, no, jest to jakiś niespecjalnie wyróżniający się, ale przecież nie opakowanie się, kochani, liczy, tylko wnętrze. Co jest w środku tego prezentu, no to dowiem się pewnie jutro na urodzinach. Natomiast fantastyczna jest ta tutaj różdżka w tym kolorze. No ja zazwyczaj w takim kolorze jeszcze się... No zazwyczaj z takim się nie spotkałem. Zazwyczaj różdżka kojarzy się z tym kolorem białym, fluorescencyjnym ewentualnie, a tu proszę, no moim zdaniem jest to świetny element. Bardzo rzadki zresztą. I moi drodzy, co najciekawsze, to przede wszystkim spójrzcie, mamy tu strój. Czemu jest bez głowy? O tym zaraz wam opowiem, chociaż już możecie się domyślać. Jest on na tyle uniwersalny z jednej i z drugiej strony, jest to też dziecko, kaptur widzimy ma z tyłu, że jednocześnie może to być, moi drodzy, chłopiec lub też dziewczynka. Każda z główek ma jedną główkę. No i cóż, możemy włożyć w tym momencie, to jest dziewczynka i dziewczynka idzie na imprezę, a w tym momencie to jest chłopczyk. To oczywiście nie do końca, ale chciałem sprawdzić i mimo wszystko widzicie, ta głowa też pasuje do tej fryzury, także nie jest tak kurczę źle. Skoro pasuje, bo spójrzmy, nie, właściwie to tak było odwrotnie, to chyba była <laughs> dziewczynka. Aczkolwiek mówię, pasuje, nie, dobra, to była dziewczynka. Jednak tak, tak było. To była dziewczynka, tam to był chłopiec. I moim zdaniem jest to świetne rozwiązanie właśnie ze strony Ameetu, ponieważ, no moi drodzy, nie oszukujmy się, jeżeli zawsze było tak, że ktoś z was miał, wiecie, awersję do Friendsów czy coś, nie kupię, bo to dziewczęce i tak dalej, tu nie kupię, bo tu dziewczynka jest i tak dalej, no to proszę, masz chłopczyka. I moim zdaniem jest to świetne rozwiązanie właśnie ze strony Ameetu i chciałby się więcej. Oczywiście nie będzie tak, że teraz w książkach Ninjago będą Dwie wersje i tak dalej, ale moim zdaniem jest to świetne rozwiązanie. No i nikt nie może się krzywić, nikt nie może powiedzieć, że coś jest nie okej, nie fajnie i tak dalej. Mamy tu jeszcze różdżkę do rączki i do drugiej rączki prezencik. Obydwie te rzeczy sprawiają, te książeczki i te już dziś figurki sprawiają, że ja, kochani, powoli klimat urodzin czuję. Otwarcie prezentów już w dniu jutrzejszym, także trzymajcie się mocno. No a cóż, ja teraz idę moich gości, czyli w sensie tego i tego gdzieś usadzić powoli w pierwszym rzędzie, by widzieli, jakie tam prezenty od was znów dostałem. Dziękuję wam bardzo za kolejny dzień na moim kanale. Tak jak mówiłem, dwie bardzo fajne pozycje od AMEETu jeszcze w kioskach znajdziecie. Jeżeli wam się podobają, warto pójść do kiosku. Ta naprawdę jest szczególnie fajna i naprawdę uważam, że warto ją nabyć po prostu, bo jest tutaj nie tylko taka unikatowa różdżka chociażby, no ale sam fakt tego, wiecie, tych dwóch główek, no jest to coś nowego, zawsze warto w takie nowości też iść. Dzięki za kolejny wspólny, jeszcze raz na moim kanale, do zobaczenia wkrótce, a szczególnie jutro, mam nadzieję. Bye!